Czym właściwie jest protokół szkody i jak go poprawnie podpisać? To dokument sporządzany przez rzeczoznawcę ubezpieczyciela podczas oględzin. Zawiera opis zdarzenia, zakres uszkodzeń i wnioski, na podstawie których powstanie kosztorys. I tu pojawia się kluczowy moment. Nigdy nie podpisuj protokołu w ciemno. Zanim złożysz podpis, dokładnie przeczytaj, czy opis obejmuje wszystkie szkody, które zgłaszałeś. Jeśli widzisz, że czegoś brakuje, dopisz uwagi własnoręcznie na końcu dokumentu. Masz do tego pełne prawo. Możesz też odmówić podpisania protokołu, jeśli nie zgadzasz się z jego treścią. Wtedy ubezpieczyciel i tak musi sporządzić kosztorys, ale masz mocny argument przy odwołaniu. Ważne jest, aby w protokole znalazła się data, miejsce zdarzenia i pełny zakres uszkodzeń, nawet jeśli część z nich wydaje się drobna. Pamiętaj, protokół szkody to punkt wyjścia do wyceny. Jeśli będzie niepełny, odszkodowanie niemal na pewno zostanie zaniżone.